Zaliczenie praktyk studenckich w zamian za randkę? Czemu nie? Sezon studencki zbliża się wielkimi krokami, więc opowiem Wam swoje doświadczenia. Testuję sobie to od razu, to ma być podobno miękkie jak chmurka. Zacznijmy w ogóle od tego, dlaczego praktyki studenckie są darmowe. Czy tylko ja po prostu trafiałam w takie miejsce? Wow! Mega gęsty. Super się wtapia. Padło tak, że praktyki akurat musiałam robić w czasie, gdy był COVID. Było to dodatkowo utrudnione, ale wiadomo, praktyki trzeba było zrobić. No dobra, napisałam do chłopaka z branży, w której powinnam była wtedy zrobić praktyki, bo było to naprawdę bardzo ograniczone. Napisał, że spoko, jak najbardziej. Ja mu przedstawiłam zasady, na jakich mam zrealizować te praktyki, ile godzin. No i zaczęło się robić nieco niezręcznie. Zauważam, że od razu jak napisałam, zaczął mnie obserwować wszędzie. Na Instagramie, na TikToku, zaczął lajkować wszystkie moje zdjęcia. Dziś ta sytuacja przyprawia mnie o dreszcze. Mam zadanie, które powinnam była zrobić. Zrobiłam. Dostałam kolejne, zrobiłam. Później powiedział, że jego pracownicy są u niego w domu tego i tego dnia i żebym wpadła na jakieś takie przeszkolenie. Dobra, więc ja pojechałam. Siadamy, zaczyna mi tam tłumaczyć, jak powinnam to, to, to robić. Ja zadaję jakieś pytania, bo nie zawsze wiadomo, wszystko muszę wiedzieć. Zresztą po to są praktyki, żeby się nauczyć. Zaczęłam dostawać dziwne teksty w swoją stronę w stylu: o, z czego oni cię tam uczą na tych studiach, jak możesz tego nie wiedzieć. No bro, po to tu jesteś, to robię te praktyki, żeby się chyba więcej dowiedzieć. Czy nie? Zamiast jakichś takich rad, wskazówek, nauki. Krytyka jest zawsze dobra, ale takie totalnie wyśmiewanie pewnie jest kobietą, to nie ogarniam. Przemilczałam to, chciałam mieć to jak najszybciej za sobą. Ciągle dostawałam jakieś takie chamskie przytyki w moją stronę. Poczekajcie, mało tego. Potem jeszcze jak zaobserwował mnie na Instagramie, wszędzie, zaczął lajkować wszystkie moje zdjęcia, zapytał, czy w ogóle to prywatnie nie chciałabym się spotkać. Ja napisałam, że nie jestem zainteresowana, chcę tylko zrobić praktyki, zresztą jestem kimś innym zainteresowana. No i może dlatego chciał się tak odgryźć. Trzy miesiące się z tym chłopem męczyłam. Praktyki zbliżały się ku końcowi, no więc ja się odzywam. Możemy umówić się na podpis. On do mnie w tych chamskich tekstach w moją stronę znowu się mnie pyta, że moglibyśmy się jednak umówić. Nie chcę wchodzić, szukać tych wiadomości, żeby ją dokładnie cytować, bo mnie po prostu mnie cofa takie zachowanie. Już mówiłam ci, że jestem zainteresowana kimś innym. Czy możemy się wreszcie spotkać po ten podpis? Do mnie, no ja nie wiem, czy zrobiłaś na tyle wystarczająco, żeby mieć wszystko podpisane. Wtedy myślę, nie no, koleżko, miarka się przebrała. Wtedy już przestałam odpisywać, bo stwierdziłam, dobra, nie będę miała podpisanych tych praktyk, mam to gdzieś. Chciałam się odzywać, no ale słuchajcie, po dwóch jakichś tygodniach stwierdził, że chyba dałoby dotrzymać umowy i podpisać mi ten papier. Spotkaliśmy się tylko po to, abym otrzymała te srane podpisy. Po prostu, słuchajcie, już przestałam odpisywać, bo on dalej stał się nachalny. I wiecie co? Dalej reaguję serduszkami na moje niektóre relacje. Dajcie znać, czy wy mieliście jakieś przypałowe sytuacje na praktykach. Idziecie w tym roku na studia, czy byliście na studiach? Co myślicie o tej całej sytuacji?